Cherlawe serca szklane, umysły, prawdę rzec, nietęgie, słowem pisani na kolanie. Stawiani istnienia pręgierz, łapiemy się na chwyty tanie i zanim ktoś po rozum sięgnie, do snów tracimy zaufanie i wielka wściekłość nas się lęgnie. Łapiemy się na chwyty tanie i zanim ktoś po rozum sięgnie, do słów tracimy zaufanie i wielka wściekłość nas się lęgnie. Karki jak dęby, serca dzwony, w umysłach prawda jak łza czysta. Na rachunek słony brzmimy jak jeden wielki wystrzał. Szubrawce drżą, padają trony, jutrzenka nam się jawi mglista.
Nie przesadzaj z tymi najazdami.
Czy już ukłony, ten, który bunt nasz wykorzysta.
A, okej.
Szubrawce drżą, padają trony, jutrzenka nam się jawi mglista. Przed lustrem ćwiczy już ukłony ten, który bunt nasz wykorzysta. Gruchają dęby, serca milkną, zwątpieniem prawdę łza tętnieje. I już my, weterani tylko, nie pojmujący, co się dzieje. Już nasze epopeje chwilką, najwyżej ktoś się z nich uśmieje. Lecz dzisiaj gorzką jest pastylką, co snów nam wymazuje rejestr. Już nasze epopeje chwilką, najwyżej ktoś się z nich uśmieje. A dzisiaj gorzką jest pastylką, co snów nam wymazuje rejestr. Karki badyle i serc kiście, zwiędłych umysłów byt roślinny. Zbieramy zawsze suche liście sadzonych z takim trudem winnic. Śmierci nie znamy osobiście, jak dotąd umierali inni. Jeśli to piekło jest lub czyściec, jemu nic nie jesteśmy winni. Śmierci nie znamy osobiście, jak dotąd umierali inni. Jeśli to piekło jest lub czyściec, jemu nic nie jesteśmy winni. Dziękuję.
Maciek, ja ci dam.